Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie i dzisiaj jest ze mną Kasia i Asia.
Cześć.
Hej!
I słuchajcie, stwierdziłam, że potrzebuję jakiejś zmiany i pomyślałam, że czemu by nie oddać się w ręce dziewczyn.
Profesjonalistek.
Nie wiem, czy to będzie dobra decyzja, mam nadzieję, że nie będę tego żałowała. Także w dzisiejszym filmie dziewczyny będą robiły mi przemianę. Róbcie metamorfozę po swojemu, daję wam wolną rękę. Nie zróbcie mi krzywdy.
Okej, czyli włosy wchodzą w grę, makijaż i strój, tak?
Tak, znam się na was. Tylko nie róbcie mi kolorowych włosów, bo ja już to przerabiałam, ja już to miałam, ja już chcę...
O nie, a ja chciałam kolorowe.
<laughs> Ja już chcę klasycznie, naturalnie, były różowe, fioletowe, niebieskie, także teraz coś jak już to spokojnie.
To może blond.
Spokojnie.
Czy to jest możliwe, żeby zrealizować taki blond na głowie Basi, jeżeli masz brązowe?
Ale
Przekonajmy się o tym.
Myślę, że to mogłaby być dobra, dobra zmiana.
tym razem, skoro nie ciemne, to robimy to.
Robimy to.
No dobrze, no to chyba musimy cię umówić do fryzjera.
Słuchajcie, dziewczyny poszły dzwonić, ja jestem trochę zestresowana.
Mamy to! <laughs> Udało się!
Wbiegłyśmy obie.
Umówiłyśmy Basię do fryzjera na godzinę.
Tak. 10:00, więc jutro.
Kiedy?
Jutro!
Jutro!
<laughs>
Więc jutro musisz wcześniej wstać.
No dobra, czyli co? Czyli mam na 10 fryzjera?
Jezus, chyba ja się jaram najbardziej tym wszystkim, czuję się, jakbym ja szła do fryzjera.
Tak?
Okej, czyli czekajcie, jutro 10 rano fryzjer.
Tak?
I później mam przyjechać do was.
Tak? Żebyśmy zobaczyły efekt. Bo chcemy być zaskoczone.
Okej, i co? I robicie mi makijaż? I wybieramy stylówkę.
Tak.
Ja postaram się dołączyć jutro, ponieważ nie wiem, jak mi się to uda z wszystkim połączyć, ale postaram się.
Cześć wszystkim, mamy nowy dzień, jest godzina 9:30 i ja właśnie czekam na Ubera, który ma mnie zawieźć do fryzjera. No i co? Zbieram się i obym wyglądała dobrze. <laughs> A później lecę na spotkanie z Kasią, także zrobię jej niespodziankę. Zobaczymy, jak zareaguje na moje nowe włosy. I jeżeli chodzi o metamorfozę, to przesuniemy ją jednak na jutro, dlatego że Asia ma dziś bardzo dużo na głowie i nie uda jej się wyskoczyć. Także resztę rzeczy przekładamy na jutro, a dzisiaj będą włosy, reakcja Kasi, jutro reakcja Asi i cała ich przemiana moja, ich moja. <laughs> Szczerze mówiąc, jestem mega, mega ciekawa, jakie ubrania mi przyszykują, jaką stylówkę i w ogóle co one ze mną zrobią. Dobra, a teraz lecę, bo zaraz Uber będzie na mnie czekał. Dobra, słuchajcie, ja już wyszłam od fryzjera i idę teraz do Kasi. Idziemy na jedzonko, do Charlotte i na kawę. I słuchajcie, ja już ją widzę, ale ona jeszcze mnie nie widzi. Ja wam się nie pokażę i na razie nagram reakcję Kasi. <laughs> Dzień dobry, kochana.
Widzę, że idziesz? Czy już mogę spojrzeć?
Tak?
O, ładnie, bardzo ładnie.
To ja. Dziękuję. Jest różnica?
Bardzo ładnie. Jest, ale myślałam, że pójdziesz jaśniej.
<laughs> Szczerze mówiąc, ja też. Też myślałam, że będzie jaśniej, ale widzowie jeszcze nie wiedzą, jak to wygląda. Pokażę na końcu filmu.
A, to ja tak bardzo się cieszę, ale ładnie.
<laughs> Jesteś pierwsza.
Tak, tak, ale poznałam cię po butach.
Idziemy jeść? Aha.
Dobra, idziemy.
Dobra, idziemy wcinać.
Ale deszcz pada.
Dzień dobry!
Uuu. Ej, ale to nie jest taki blond blond, ale jest, no ale ładniej ci o wiele.
A dziękuję bardzo.
Naprawdę, nie? A jaka jest twoja jakaś reakcja?
Podobało mi się, ale myślałam, że będzie jaśniej, przez to, że...
Ale ja też myślałam, że jaśniej, ale...
Szczerze, ja też myślałam, że będzie jaśniej. <laughs>
A czy ty myłaś włosy sama?
Tak.
Bo masz jaśniejsze niż wczoraj.
Tak, tak, mam jaśniejsze, to prawda.
Widzę dużą różnicę, że było wczoraj
Jak
O.
ciemniej, teraz jest jaśniej.
myłam włosy, to strasznie dużo pomarańczowej wody leciało.
O,
O.
<laughs> <laughs> Także już mi schodzi, jestem coraz jaśniejsza.
faktycznie. Fajny toner.
No dobra dziewczynki, to co? Lecicie szukać mi stylówki?
Tak.
Przekazuję wam pieniążki na stylówkę. Przekazuję wam kamerę.
Dobra,
Nie, niepotrzebna kamera.
już nie będziemy takie zachłanne.
Postanowiłyśmy, że idziemy do Zary, ponieważ tam jest bardzo różnorodny styl, że tak powiem, także znajdziemy coś na pewno innego totalnie niż Basia nosi na co dzień. Taki mamy plan przynajmniej.
Zastanawiam się, w jaki styl powinnyśmy pójść.
Mi się wydaje, że coś nas zainspiruje i pod to zrobimy resztę.
Dobrze.
Ja bym obstawiała coś takiego full eleganckiego.
Myślisz?
No może, chociaż nie wiem.
Może. Ta bluzka mi się spodobała, ale nie wiemy, czy nie jest po prostu zbyt podobna do stylu Basi, tak.
Stylu Basi.
Wydaje mi się, że Basia by coś takiego założyła. Daj znać, Basia, tutaj, na ekranie, please. <laughs> Jesteśmy ciekawe. Taką sukienkę też by założyła raczej.
Tak, to jest Paris Hilton, czy jak to...
Ta też tak jest w stylu Basi. Fajna, no. Zaszalejmy. Nigdy nie widziałam Basi w takich klapkach na przykład.
Ja też nie.
Nigdy.
A ja nie widziałam nigdy właśnie w takim naszyjniku.
<laughs> Jakaś konkurencja? Słuchajcie, mam wrażenie, że akurat ta kolekcja aktualna jest bardzo w stylu Basi.
Więc ciężko nam wybrać coś innego.
Rzeczy by jej się spodobała. Zastanawiam się, czy to ma być coś, czego Basia by normalnie nie założyła, czy coś, co jej się spodoba.
No ta biała na przykład by się właśnie spodobała.
Tak.
Pewnie. Dobra, już trochę nam się udało zebrać rzeczy. Mamy kremowe, mamy tutaj sandałki, mamy topik.
Tak, mamy mniej więcej strój, troszkę skarp.
Ta torebka mi się bardzo osobiście podoba. Nadal mamy ten sweterek i tą bluzkę, o której myślałyśmy, także nie będziemy wam zdradzać, co ostatecznie wybrałyśmy, ale jeszcze szukamy torebki.
Tak, i jeszcze zastanawiamy się, czy robić jedną stylówkę, czy może wziąć jeszcze jedną bluzkę, bo na przykład tamta bluzka, wydaje mi się, że ona by super na Basi wyglądała i zastanawiam się, czy jednak na przykład do tej spódnicy jej i tak jeszcze nie wziąć, więc będziemy myśleć, czy to będzie jedna stylówka, czy dwie.
A, myśleć. Zobaczycie później efekt.
Chcieliśmy zrobić dwie stylówki, a okazuje się, że nie stać nas nawet na jedną, jeżeli weźmiemy marynarkę, bo kosztuje ona 400 zł.
A przed chwilą Kasia powiedziała, że 900 zł to na spokojnie nam starczy, a tutaj się okazuje, że marynarka kosztuje 400, a buty kosztują 300.
Tak, że marynarka kosztuje prawie połowę.
No drogo tu jest w Zarze, ja uważam. Raz.
Mogłybyśmy zadzwonić do Basi, czy da nam więcej kasy, ale uznajmy, że po prostu dała nam taki budżet i nie możemy wykraczać.
Dobra, decyzja zapadła, że buty są drogie, a podobają nam się te dwie stylówki, chcemy właśnie w nich zobaczyć, więc dobierzemy z mojej szafy po prostu torebkę i buty, a te odkładam.
Decyzje podjęte, kupujemy.
Słuchajcie, udało się. Nie mamy dodatków, ale to dlatego, że tak jak mówiłyśmy, to jest trudne, żeby w Zarze zrobić cały look, ponieważ wtedy trzeba mieć 1500 zł.
Tak, i to jeszcze taki porządny look. Chciałybyśmy zrobić Basi jak najlepszą tą metamorfozę i wiadomo, zmieściłybyśmy się w 1000 zł, jeżeli Wybrałybyśmy po prostu inne rzeczy, natomiast to, co wzięłyśmy, tak nam się podoba, tak?
Tak.
Że nie chcemy z tego rezygnować i po prostu dobierzemy nasze dodatki. I miejmy nadzieję, że się Basi strój spodoba. A teraz idziemy do niej, bo na kawkę właśnie.
Na kawkę.
Dobrze, kochani, jesteśmy już u Asi w garderobie i teraz będziemy wybierać resztę stylizacji. Basia siedzi w innym pomieszczeniu, więc może nas słyszeć, ale nie będzie nas widzieć.
Nic nie wie. Gdzie są te buty, o których ja mówiłam?
Zgubiłaś buty? Ale naprawdę ich nie ma.
Ej, naprawdę ich nie ma. A, wiem, może są w walizce. Dobra, ja mam buty, które wymyśliłyśmy do tej stylizacji.
I do tego nie będziemy opisywały jeszcze tych rzeczy, tylko będziemy pokazywały taki produkt.
Bo Basia jest obok pokoju, będzie słyszała. Taki produkt.
Kwoty możemy podawać, czy nie?
Tak.
400 zł.
400 zł. Także drogo.
Drogo. Pasujący produkt numer 2.
Ostatnio byłyśmy w Zarze i właśnie nam się bardzo spodobał ten produkt.
Bardzo. Ten produkt bardzo.
Przedmiot.
I do tego, słuchajcie, Basia ma taką figurę, że może sobie pozwolić na założenie tego ciuszka.
O, to jest tak, w tą stronę.
Tak, i to kosztuje, ta rzecz, 109 zł. Wszystko jest w rozmiarze XS, co nam się udało tylko znaleźć.
Także 110 zł za taką niewielką ilość materiału to dosyć sporo.
Tak? A spódniczka 139. Mam wrażenie, że wzięłyśmy jakąś najdroższą kolekcję, ale jakby nie będziemy oszczędzać na Basi, która dała nam pieniądze.
Nie, ale... No właśnie. Pieniądze. A ja jeszcze nawet jej reszty nie oddam. Co?
A to wiesz, na piweczek. Dobrze, więc to jest do pierwszej stylizacji i do tego dodatki. Pomyślałyśmy właśnie o tych butach, co Asia pokazywała, oraz torebce, tej torebce. <laughs> I zarówno ja, jak i Asia właśnie taką posiadamy. Bardzo lubimy i uznałyśmy, że to idealnie pasuje. Idealnie. Więc jak tak o tym pomyślałyśmy, to stwierdziłyśmy, że nie bierzemy opcji z Zary, bo ta jest po prostu naszym zdaniem dużo lepsza. Czy mamy taką chustkę?
Będę szukać. Trzymaj. Perfekt.
Hmm?
Drugą stylówką również będzie bazowa ta rzecz, no ale wybrałyśmy inny obuw.
Bo wiemy, że Basi się podoba właśnie ten obuw. <laughs> Dlatego go wybrałyśmy.
Mamy oto taką rzecz. Także ona kosztowała 109? Tak.
109. Czy zmieniamy torebkę, czy zostaje ta sama?
Coś tego typu na przykład. Taką torebkę.
A może jeszcze jakieś okulary przeciwsłoneczne?
Dobrze.
Ale super, ktoś wierci akurat. Dobra, to tak pokaż mi. I jeden błyszczący element mógłby się przydać, więc pokażę Wam, jaki cień pomyślałyśmy, że dobrze by wyglądał na oczach Basi. Wiem, że używasz często tej palety, więc aż boję się otwierać.
Tak. No.
Wow!
Cieszę się, że tak się spodobał prezent.
Wow!
Cieszę się, że tak używam twojej.
Słuchajcie, jest mała awaria, bo rozświetlacz się Asi tutaj rozsypał, ale chodzi o złoty cień. Ten. Ja już wiem, że jest źle, bo Basia się śmieje cały czas z garderoby.
Bo miało być pięknie.
W mojej głowie Basia wygląda jak z Pinteresta.
Ej, no wow! Czemu się śmiałaś? O co ci chodzi?
Wiecie dlaczego?
O, nie, a ta spódniczka jest taka piękna,
Jest troszkę za duża.
ale rozpięta.
Wow, ale laska.
Jej. Zobaczcie, jakie włosy piękne.
Ale tutaj miała być apaszka na głowie.
Właśnie.
Zapomniałam!
Wow.
Totalnie już Fashion Week. Czyli widzicie, można ubrać się, nie trzeba w jakieś domy mody, można się ubrać w Zarze, apaszka jest mojito.
Mhm. Mhm.
I powiem wam, że apaszka w ogóle moim zdaniem wygląda tak cudownie, że z chęcią kupię sobie więcej.
Mhm.
Mogę zacząć nosić takie apaszki. Podoba mi się to, jak wyglądam.
Tak.
Mhm.
Taka modern babuszka style.
Moją oceną jest za włosy 10 na 10. Bardzo mi się podobają. Zdecydowanie lepiej czuję się w takich jaśniejszych blond włosach niż
No.
Mhm.
te, które miałam wcześniej. Jeżeli chodzi o stylówkę,
Mhm.
Mhm. Co za emocje?
mega mi się podoba. <laughs> To wam daję 10 na 10.
Wybuchła.
Spódniczka jest trochę za duża, dużo za duża, ale ogólnie to wygląda tak świetnie.
Mhm.
No dobra, tak więc naprawdę całość mi się mega, mega podoba. Dziękuję wam za tą zmianę.
Proszę bardzo.
I idę przymierzać drugą stylówkę.
Nie możemy się doczekać. Ja mam trochę inny outfit.
Tak, to możemy zdradzić chyba, że robiłyśmy sobie foteczki, które są już na naszych Instagramach najprawdopodobniej, więc zapraszamy.
No i teraz jeszcze zapraszamy Basię. Uuu.
Hello!
Uuu.
Powiem wam, że... A właśnie mam takie butki. <laughs> Powiem wam, że tamta stylówka podobała mi się trochę bardziej, ale ta też jest bardzo fajna.
Mhm.
Nie wiem, czy pasują mi te okulary ogólnie do mojej twarzy. Nie jestem przekonana, ale na przykład ta torebka i ta bluzka to jest totalny hit.
Mhm. Tak, a właśnie jeszcze nie powiedziałyśmy, że
Bardzo mi się to podoba.
Zmieniłyśmy.
zmieniłyśmy koncepcję co do torebki, więc pokazywaliśmy wam inną, ale ta jest chyba lepsza do tego stroju.
Tak, ta jest przepiękna. Tą stylizację oceniam na 8. Jest bardzo ładna, aczkolwiek tamta to było takie, wiecie, wow,
Mhm.
Wow.
wow.
Mhm.
Tu jest ładnie, ale no nie było tego, wiecie.
Wiemy, o co
Tak,
<laughs>
chodzi.
wiemy, wiemy. My też tak chyba uważamy,
Tak.
No, ale ogólnie uważam, że naprawdę bardzo, bardzo dobrze się spisałyście.
prawda?
Jestem bardzo zadowolona z całej tej metamorfozy, także dziękuję Wam. Szczerze mówiąc, gdybym była w sklepie, to nie sądzę, żebym kupiła spódniczkę z marynarką.
Mhm.
I tak samo jeżeli chodzi o chustkę na głowę. Też wcześniej o tym nie pomyślałam, a naprawdę bardzo, bardzo mi się to podoba.
Mhm.
Także dziękuję za odkrycie czegoś nowego i na pewno takie stylówki będą się pojawiały częściej w mojej szafie. No i tutaj chciałam Was jeszcze zaprosić na kanał Kasi oraz Asi, gdzie być może będzie pojawiało się więcej wspólnych filmów.
I możecie też w komentarzach oceniać stylizację od całą metamorfozę.
1 do 10.
Dajcie znać, jak wam się podoba.
No to mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
Pa! <laughs>